Na przykład, co jest lepsze od wygranej z pięć milionów totka? Albo sto tysięcy, nieważne. Co jest lepsze od tego? Czysta rasowa Europa. Będą takie żarty. I się śmieję. I się śmieję, bo sam zaliczyłem taki, tyle takich głupich akcji. Na przykład jak zaczynałem swoje życie w Niemczech z czternaście lat temu, pojechałem do kumpla, żeby sobie, żeby sobie trochę odreagować. Każdy potrzebuje resetu. Wiadomo, O C B, nie? Albo tam Gizę. To generalnie najedliśmy się owoców w wolnym czasie.
Mango.
Powoli, będzie. Do tego zmierzam. Daj mi szansę. Nie bądź kolejną Polką, która już na starcie mnie przekreśliła. Wiesz, kurwa, ile jak długo się z tego musiałem podnosić, z tych popiołów, jak Feniks.
Wiem.
<laughs>